Witajcie. Trzeci odcinek. Lecimy. Grewno, tydzień trzeci. No. Gołąb z wiadomością przyleciał. Drogi Eryku. Przekroczyliśmy góry. Przybędziemy po to, co zostało nam obiecane, albowiem bogowie błogosławili, pobłogosławili nas swoją mocą. Bejron, Bejron, król Radowii.
Habai.
Koniec końców mają króla.
Oya.
A za króla zazwyczaj po podąża armia. Za królem.
Uba.
O jakiej obietnicy oni plotą? Miałem grać głupa. Hmm.
Baba wo.
Nie wiem, hmm. Cokolwiek by sobie nie, nie wyobrazili, prawdopodobnie przyjdą tu tego szukać.
Ubai.
Problem jest... Problemem jest to, że nasz skarbiec widział lepsze czasy.
Oi bai. Iwa.
Zdobycie sojuszników może być naszą najlepszą szansą.
Eo oba.
Zostawię rewizję ksiąg w waszych rękach, a ja w międzyczasie zacznę przygotowywania.
Bai.
Będę w Izbie Rady, wasza wysokość. Archiwa. Boska inwestycja. Gdy wieśniak wyraził skruchę z powodu swoich uczynków, król postanowił go uwolnić.
Kaboa.
Przeczytałem już list. To ten wieśniak, któremu dałem kaskę. No to mów.
Oi bada.
Wasza wysokość. Niesprawiedliwość i głód nawiedziły naszą wioskę.
Oi badi.
Mężczyźni ubrani na czarno przyszli i zabrali nasze zasoby.
Oi baka.
Teraz już prawie nic nie zostało, nawet dla psów.
Oi ba.
Chciałem uniżnie prosić o siedem sztuk złota lub pięć worów zasobów, wasza wysokość.
Oi boa. Oi kuibo.
W ten sposób możemy przynajmniej nakarmić nasze dzieci. Zasoby.
Daboa.
Dobrze, nakarm swoje dzieci.
Oi ba.
To wystarczy, aby wyżywić przez kilka tygodni.
Oi bye bye.
Niech bogowie was błogosławią. To jest ten kupiec.
Tamompino.
Przychodzę z, z propozycją biznesową, wasza wysokość.
Ameno bobedo.
Potrzebuję dwunastu sztuk złota, aby zatrudnić ludzi i kupić zasoby do budowy nowej tawerny w Brance.
Iya.
Widzicie, tawerna w Brance. Tawerna będzie czymś więcej niż tylko miejscem, w którym miejscowi się upiją.
Baba tutabo.
Wioska ma naprawdę dobre położenie, ma wielu odwiedzających, ale nigdy nie zostają na długo.
Baba buno.
Nowa tawerna to zmieni i zagwarantuje stały dochód.
Patatunaho.
Podzielę się zyskami, gdy zacznę zarabiać na tym biznesie.
Wróć innym razem.
Ei.
Podoba mi się to, ale nasz skarbiec nie może sobie teraz pozwolić na taki wydatek.
Nabuya. O.
Wróć za kilka tygodni. Tak jest wasza wysokość. Wieśniak.
Ekishti.
Wasza wysokość, do naszej wioski przywlekła się choroba. A S.
Una S F
To nie jest nic poważnego, tak myślę, ale gorączka i kichanie są wszędzie.
Ebeken Ken over.
Choroba pojawia się znikąd. Jakby ciemne siły ją na nas zrzuciły. Dam wam... Mogę dać wam zapasy, bo zapasów mam dużo, to zacznijmy coś robić z tym, że rozdaj je w swojej wiosce.
Boy. Boya.
Upewnij się, że każdy ma dostęp do tego, czego potrzebuje.
Kinabala.
Dziękuję, wasza wysokość, jesteśmy wdzięczni.
Ala uva.
Mam nadzieję, że dobre duchy będą was chronić. Dobrze, no zapasów rozdaliśmy trochę, ale... Ale mam nadzieję, że się opłaci. Dwie relacje poprawiłem. Izba rady. O, tu siedzi Cedani.
Elbow.
Nic użytecznego tutaj nie ma, jedynie kupa śmieci.
Da ba bo wo wo.
Stolik. Ten stolik z jedzeniem jest bardzo przydatny podczas długich spotkań.
Oi baka.
Te poroże pochodzi od największego jelenia z Dabern.
You.
Tylko książki, dużo ich. Globus.
Abadeya.
Kupiłem go na rynku, nie jestem pewien jak dokładnie jest, ale ładnie wygląda.
Tabuwa.
Dużo książek. Da się tu przejść dalej? No, porozmawiajmy z córeczką.
Oi.
Hej. Bączku. Małe ziółko.
Ah.
Istu.
Nie jestem małe, masz rację.
Koi. Wa.
Jesteś małe ziółko. Uch.
Hala.
Wasza wysokość.
Uaya.
Cedani zawsze ci powtarzam, żebyś się tu nie bawiła.
Ivuka ana.
Ale to jest moje najbardziej cenione miejsce w, na zam w fortecy.
Elakuvu.
Och, masz tutaj najfajniejsze przedmioty, ojcze. Proszę, pozwól mi tutaj zostać.
Uka.
Nic nie zniszczę, obiecuję. Nie no, będę tu gadał o interesach. Idź pobaw się w ogrodach.
Ka.
Nie marudź, idź, idź.
Uba.
Zobaczymy się później w ogrodach. Wełna.
Wadarabiwa.
Aurelia uwielbia robić na drutach, wszędzie zostawia kłębki wełny.
Gobelin.
Oi.
Aurela to zrobiła.
Kuwa ya.
Ten pokazuje bociana, to godło naszego rodu. Ciekawe. Dobra, porozmawiajmy z Andry, Andrzejem.
Iba uba.
Wasza wysokość, wyznaczyłem zwiadowcę, da nam znać, z czym mamy do czynienia.
Iwawa.
W międzyczasie powinniśmy zaprosić króla Taliusa, on może być w stanie nam pomóc. Kliknij w zakładkę sojusznicy z panelu, aby wyświetlić potencjalnych sojuszników. Możemy rozmawiać z pobliskimi lordami. Ale najpierw zasuger... Ale najpierw zasugerowałbym zaproszenie Taj. Tutaj możesz zobaczyć szczegóły każdego z twoich potencjalnych sojuszników. Musisz mieć dostęp do dostępnego gołębia, aby wysłać zaproszenie. No, Talius się wydaje być... Aha, mam dwóch. Talysa mam zaprosić, tak? Świetnie, Talys powinien nas odwiedzić w ciągu tygodnia.
Uwai.
Dzięki jego armii powinniśmy być w stanie odeprzeć Radownię, Radowię.
Obai.
Bez względu na to, z czym tu przyjdą.
Oya.
Dziękuję, Andri-, Andrew.
Ubao.
Jak mogę pomóc? Powiedz mi o przygotowaniach do bitwy.
Ubai.
Czego chcielibyście by się dowiedzieć wasze? Czy nasza armia... Czy nasza armia jest gotowa?
Awai.
<sighs> Nie wiemy jeszcze, czemu przyjdzie nam stawić czoła, ale z obecną armią nie obronilibyśmy się nawet przed wieśniakami z łopatami.
I ubai.
Sam Światowid musiałby nam pomóc. Kluczowe będzie znalezienie sojuszników, jeśli chcemy mieć jakiekolwiek szanse.
Oi. Iba ubai.
Jak mogę pomóc? To na razie będę tutaj, jeśli moja wasza wysokość.
O.
Mogę tu pójść dalej? Nie mogę. Ogrody. To wygląda na to, jakby ten dzień się już miał skończyć. Mury zamku. Nie wiem, czy jest sens chodzić po tych placówkach i zwiedzać tak szczerze. Ciekawe to jest. A się przejdźmy. Spróbujmy z nią pogadać i zobaczymy, czy coś ciekawego można się...
Stene.
Och, to ty.
Oi.
Nie, nie można.
I da. Gaba.
Czy to ty, Dusty?
U.
Cóż, to nie byłem ja.
E.
Góry. Góry szare lubię.
Uba.
Mamy szczęście, że mamy wokół nas taki piękny krajobraz. Fajnie, fajnie. Pola.
I ba bo.
Te pola były kiedyś pokryte lasami.
Koe.
Nasze rolnictwo kwitnie. Dobra, czyli nic tu za bardzo nie można. Chociaż parę rzeczy, które da się kliknąć, znalazłem. Kiedy lordowie będą mieli jakiekolwiek wieści, aby ich pojawi się zielona ikona, taka jak obok imienia Lady Ady. Nie mam gołębi więcej. Sala tronowa. Kończymy dzionek. Znowu stragan mam naprawić? To ja tego nie zrobiłem? Nie no, nie wierzę, to już chyba... Dobra, to robimy to. I robimy teatr w końcu. Naprawimy. I trudno, no. Chyba najcięższe za nami już jest, tak mi się wydaje. No naprawiam to wszystko, bo wydawało mi się, że stragan miałem ulepszony. Ciekawa sprawa. Dobra, może najwyraźniej się to nie zapisało, no. Dobra, ale w końcu chcę to naprawić, bo... Przecież nie mam znowu za dużo złota. No ale dobra, nic się nie działo, teraz były choroby, tyle chcieli rzeczy. To teraz powinien być spokój chyba. A ja kończę ten odcinek, bo trzeci tydzień się kończy. Yo, jedenaście minut.